Dzień dobry, nie mogę odebrać, ale proszę zostawić wiadomość po tym, jak piknie.
Panno Crawly, to ja, Baster Moon. Miała pani do mnie zadzwonić, ja zaczynam się trochę martwić.
Moon!
E, panie Crystal!
Ta scenografia to jest jakaś żenada!
Co?
<laughs> Tak sobie tylko żartuję. Gdzie twoje poczucie humoru? <laughs> W każdym razie to jest moja córcia Porsha.
<laughs>
Hej!
Miło mi cię poznać, Porsha.
Chcę poznać Kaloja. Jest fanką, prawda, skarbie?
No totalnie, mam mega wkrętkę na vintage, wiesz?
To gdzie go macie?
E, no, jedno tak na razie to jeszcze go tu nie ma, ale...
Czekaj, to jest w klimacie sci-fi?
E, sci-fi? Tak, zgadza się.
Ale ekstra! Uwielbiam sci-fi!
Panie Moon, wieża gotowa!
A, dzięki, Sasha. Wła- ym, właśnie mamy próbę, więc może...
Tak, tak, tak. Nie przeszkadzajcie sobie. Leć, leć, leć.
Playback?